Witam w inwestycji przy Katedrze w Katowicach przy ulicy Plebiscytowej w mieszkaniu M sześć dwupokojowym na drugim piętrze w budynku z windą. To zgrabne dwupokojowe czterdziestoparometrowe mieszkanie mieści spory salon, salon, gdzie przewidziano aneks kuchenny w tej części, dwa okna, kierunek wschodni. Jest godzina dwunasta. Jak widzisz, jest tu nadal sporo słońca. Przedpokój. Oj, ten przedpokój ma fantastyczną zaletę, że tu w tej części można zbudować dużą szafę, która pomieści wszystkie Twoje rzeczy. I sypialnia. Łóżko, komoda, szafka nocna. Ale to, co w ogóle odróżnia od wszystkiego, co jest na rynku, duży, duży balkon z widokiem na panoramę miasta. Począwszy od katedry, przez widok nad dachami, aż po biurowce. Także duży, wygodny balkon od spokojnej ulicy Plebiscytowej. Sypialnia. Nie zapomnijmy również o czym? O łazience. Prysznic duży. Duże miejsce na szafę. I wreszcie salon. Zapraszam serdecznie. Dwupokojowe, czterdziestotrzymetrowe, kompaktowe mieszkanie czeka na Ciebie.